Cześć Ezio. Tutaj Mateusz, idziemy na kółko i kreskę. No nie pamiętasz.
Józek, Józek.
No ten, co na mnie wołacie Józek. No nie pamiętasz mnie? Ej, ja sobie nie żartuję w tym momencie. Serio, idziemy na kółko i kreskę?
Powiedz, że masz nowy, inny głos trochę.
No ale kiedy?
Powiedz, że masz nowy telefon.
Jutro? Dobra, o której? A w sobotę, dobra. A ja w sobotę nie mogę. Bo ja idę w sobotę na kreskę i kółko. Nie, ja serio się pytam, kiedy idziemy.
No jutro.
Ale dobra, a o której?
No, no to dzwoń, jak będziesz szedł.
Dobra. No to jesteśmy umówieni. <laughs>
Witamy na bezpłatnej linii Dziecięcego Telefonu Zaufania Rzecznika Praw Dziecka.
Mutujcie się.
Informujemy, iż telefon czynny jest od godziny ósmej piętnaście do dwudziestej. Wszystkie rozmowy są nagrywane.
Nie.
Wyciszcie się.
Będę wpierdalał ci
Proszę czekać na połączenie z
Ty kurwo!
User joined your channel.
pracownikiem Biura Rzecznika Praw Dziecka.
Szmata jebana.
Ale zmutuj się, bo zmutuj się.
Poczekaj, zaraz mnie wyłączysz. Da, melodię wam wrzucę teraz.
Mobile muta. <laughs>
Dziecięcy Telefon Zaufania Rzecznika Praw Dziecka, słucham.
Jest najarana.
Dzień dobry, proszę pani. Jest sprawa, bo ja mam na imię Mateusz.
Dzień dobry.
Jestem uzależniony od internetu i komputera. No i, no i, no i w szkole mnie koledzy tępią i mnie nie lubią.
User in your channel started recording.
Ja nie wiem, co ja mam zrobić.
Na wszystkie tematy nie będziemy rozmawiać. Który z tych tematów jest dla Ciebie najważniejszy?
No bo, no chyba koledzy, tak, bo, bo oni mnie nie lubią.
Uzależnienie od komputera.
Chyba, tak mi się wydaje.
User disconnected
Dlaczego
Ja nie wiem.
from your channel.
tak sądzisz?
No bo przezywają mnie od, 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 od
User in your channel is
No, co to
debili.
recording.
do Ciebie mówię?
Od debili, od nerdów i inne takie. No ja nie wiem, co ja mam zrobić. Mama powiedziała, że mam się tym nie przejmować. Mam się tym nie przejmować, a, ale, ale ja nie dam rady, no.
Przecież słyszę, wybacz mi ja
User left your channel.
Czujesz mnie odnośnie tego, co mówię.
Może masz problemy z pęcherzem przez komputer.
Nie, nie oszukuję, no proszę pani.
No, jeśli chodzi odnośnie kwestii płaczu i odnośnie tego, że też są tam inni. Ja naprawdę z miłą chęcią Ci pomogę, ale oczekowałabym też trochę Trochę zrozumiałam swojego o, od ciebie.
No dobrze, ja już nie będę tak, przepraszam. No bo to jest dla mnie też trochę takie śmieszne. Śmieszne to jest, bo no nie wiem, czemu oni mnie tak przezywają.
No to powiedz mi coś więcej na ten temat, od kiedy to się dzieje.
Odkąd zacząłeś grać w Minecrafta?
No od jakiegoś dwóch, trzech tygodni.
Ej, odkąd jest nowa edycja M C H C, powiedz.
No to powiedz mi o konkretnych sytuacjach.
No, no bo tak, ja chciałem po, po, pograć z kolegą w grę, a on powiedział, że, że, że on nie gra w klocki i że jestem gównem.
I boja robić, powiedz, że boja chcieliście robić. <laughs> Kurwa.
I co ty powiedziałeś?
No ja powiedziałem, żeby się ode mnie odwalił, bo, bo, bo to jest komputer, to jedyny mój kolega.
Że Marko na dziesięciu.
I, i on podszedł, no i ja też odszedłem.
Cicho. Nagrywa się. Powiedz, że byłeś w hasie, powiedz, że byłeś w hasie.
No i co było dalej?
No i potem następnego dnia, czy tam dwa dni później, coś takiego, podszedłem do niego i się spytałem, czy będzie ze mną grał na M C H C.
Dołączyłeś do hasy. Powiedz, to takie serwerownia, serwerownia.
On znowu do mnie, że jestem głupi i że, że nie będzie ze mną grał. No ja mu powiedziałem, że już mam kolegów, tam ekipę dwudziestoosobową, a on nic. No i, no i tak pomyślałem trochę, że może już nie będę się z nim przyjaźnił, że
Powiedz, że jesteś rudy.
Ej!
zakoleguję się z tą ekipą, tak?
Powiedz, że powiedział, żebyś dawał klatkę w realu. Powiedz mu, że na dziesięciu go odjechałeś.
No i ja się go spytałem, czy, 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 czy zagra ze mną przynajmniej Survivala.
<laughs>
Przynajmniej co?
No, Survivala.
Nie śmiej się.
Spokojnie. No, ale on powiedział, że on nie ma internetu.
Cicho, tak, bo jemu się teksty kończą. Ej! Powiedz, że na M C C żeście boja robili i cię wrzucił do fosy. I się obraziłeś na niego.
No i potem następnego dnia, jak on, znowu chciałem do niego zagadać, no i... No i spytałem się go, czy, no, czy będzie ze mną grał. No i powiedział, że będzie ze mną grał na, na M C H C. No i kopaliśmy fosę. No i jak już ją wykopaliśmy, no to mieliśmy robić boje. Słucha mnie pani? No i, no i on mnie, on mnie wklepał do tej fosy i dostałem bana na trzy dni. Płakałem.
Ej, nie słuchaj tej pizdy. <laughs>
Ona nic nie mówi.
Co za szmata. Ej, powiedz tak.
No i, no i co ja mam zrobić? Czy on jednak spróbować jeszcze z nim rozmawiać, czy już nie?
Myślę, że mnie Rudy olał. Powiedz, że myślę, że mnie Rudy olał.
Jak chcesz.
Ale niech pani powtórzy, bo pani nie usłyszałem.
Powiedz, że Uban trzysta sześćdziesiąt dziewięć i cię nie stać.
User joined your channel.
Powiedziałam, że jak chcesz.
Ale, ale mi na nim zależy, bo kiedyś byliśmy przyjaciółmi.
No jak tobie na nim zależy i kiedyś coś, no to jak chcesz.
Powiedz, że jesteś gejem. <laughs>
No, bo mi się wydaje, proszę pani, a nie, proszę pani, tak serio teraz.
Powiedz, że, powiedz, że,
Bo mi się wydaje, że ja chyba jestem gejem i nie wiem, co z tym zrobić.
User joined your channel.
powiedz, że tego, że jesteś rudy.
Niech pani powtórzy, bo pani nie usłyszałem.
Wiesz co, przeskakujesz z tematu na temat. Powątpiewam w to, że chcesz ze mną porozmawiać.
Ej, muty sobie dajcie wszyscy.
Mam wrażenie, że w dużej mierze po prostu tobie i twoim znajomym się nudzi.
A ja, proszę pani, na przykład, ja proszę pani na przykład nie chciał być gejem, nie chciałbym być gejem.
Powiedz, że się śmieją z ciebie i mówią, że jesteś gejem, bo chodzisz w rurkach.
Życzę wam miłego wieczoru. Trzymajcie się.
Ej.
Dziękuję.
Macie jeszcze ferie?
O ty kurwo. No chyba ci cipa boli.
Nie, nie mam już ferii, proszę pani, ja z nikim tu nie jestem, ale jeśli pani mi nie chce pomóc, to nie.
Nie banujemy ją, kurwa. Malotkę z gildii.
Pani nigdy mnie nie lubiła, nigdy mnie pani nie lubiła, ja już z panią nie będę rozmawiać, bo ja pani
Pierdalaj, szmato.
No dobrze, ale, ale
prosiłem, żeby pani mnie wysłuchała, a pani nigdy mnie nie lubiła.
Powiedz, że jest ruda, powiedz, że jest ruda.
Dziękuję, dobranoc.